Omawiając temat dotyczący odpisów aktualizujących wartość zapasów wyrobów gotowych, trudno nie wspomnieć o kręgu kosztów. Pamiętamy, że mówiliśmy o tym, że odpis aktualizujący wartość zapasów dokonywany jest z jednej strony na koncie 621 odpisy aktualizujące wartość zapasów, a z drugiej strony na koncie pozostałe koszty operacyjne. I teraz generalnie taką zasadę się stosuje zgodnie z zapisem ustawy z artykułem 34. Natomiast w przypadku, kiedy mamy do czynienia z przygotowywaniem rachunku zysków i strat w wariancie porównawczym, przeksięgowanie bezpośrednio odpisu aktualizującego wartość zapasów produktów gotowych na pozostałe koszty operacyjne powoduje wyjście z tak zwanego kręgu kosztów. Ten krąg kosztów jest o tyle ważny, że mam nadzieję, że już pamiętamy z poprzednich części wykładu, w ramach wariantu porównawczego rachunku zysków i strat mamy pozycję zmiana stanu produktów. Na weryfikowanie tej kalkulacji zmiany stanu produktów właśnie ma wpływ krąg kosztów. Ale przyjrzyjmy się bliżej. Przypomnijmy sobie z poprzednich wykładów dotyczących na przykład rozliczeń międzyokresowych kosztów, jak ten krąg kosztów wygląda.